Tu sobie spójrzcie. Opcja numer jeden, bawełna. Numer dwa i numer trzy. Teraz pokażemy tył. No tu mamy tył, logo tylko tutaj do góry. Dwa i trzy są takie same. No ja wybrałem numer dwa, ponieważ bardziej pod czarne stroje mam te wcześniejsze. Więc tu jest taka jednak delikatna różnica, tu bardziej takie szare, grafitowe. No to jednak czarne, czyli bardziej do stroju będzie mi pasować całościowego. Do nagrywania kawusia jak złoto leci. Pięknie. Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Jak widzicie, moi drodzy, koszuleczki już są, tylko nie takie jak chciałem. Tutaj obrąbeczka powinna być czerwona, jak do napisu. Na zewnątrz też powinna być czerwona. Także czekam za modelami, które będą już takie na tip-top. A poniżej daję szczęśliwca, który wygrał koszulkę na ramionczkach. Jakbyście nie wiedzieli, to gdzieś tam dwa filmy do tyłu był konkursik. No dzisiaj daję zwycięzcę. Jak ktoś się nie zgłosi, no to trudno, przepadnie Ci koszuleczka. Tobie albo jakiejś tam pani. Mam nadzieję, że takiej z balonami. Q and A, odsłona dziewiętnasta. Lecimy z pytaniami. Wiem, że za dużo nie dodaję. Postaram się to oczywiście nadrobić. Jak zwykle tyle roboty. Wiadomo, z YouTube'a nie żyję, więc coś tam dla Was dodaję, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Mam od Was pytanka, trochę głupie, trochę żartobliwe. Pamiętajcie, że z dystansem, bo naprawdę jak odpowiadam na jakieś pytania, te Q and A na Instagramie, to strasznie dużo ludzi, że myśli, że po prostu w niektórych pytaniach odpowiadam poważnie, a ja sobie nieraz takie jaja kręcę, że naprawdę jesteście niemożliwi. Ale ja to rozumiem, niektórzy znają mnie tylko z internetu. Także zapraszam do odcinka. No i dobra, lecimy z pytaniami. Trochę tutaj macie pomieszane Q and A i pomieszane z Szuwar Radzi, ponieważ trochę tutaj mam pytań porąbanych i trochę pytań normalnych. Także lecimy z pierwszym, które tutaj dla mnie przygotowaliście. Jak najlepiej zrobić wjazd na klub, imprezę, dupy zabrać i w pieprz nie dostać? Koleżko, tu już jest podstawowy błąd. Jak już się boisz w pieprz dostać, no to jak możesz rwać fajne dupeczki? No koleż, no weź sobie to teraz wyobraź, bo już niesamowicie się zdenerwowałem. Nie może być w twojej głowie takie coś, że ty tam się bo-, boisz do jakiejś dziewczyny zagadać, bo dostaniesz wjeb. Jak się boisz do, dostać od kogoś, po pierwsze, złota zasada, idziesz na treningi, zapierdalasz. Czy to jest jakaś siłownia, tak, bo wzbudzając swoją sylwetką, wzbudzasz pośród rówieśników respekt. Albo sobie chodzisz na jakieś tam M M A i też sobie tam wzbudzasz respekt. Albo robisz to i, i siłownię, i M M A i jesteś, kurczę, predatorem.
Coś w tym stylu, coś w ten deseń, mój drogi koleżko. Po pierwsze, w sumie już to jest po drugie, samiczki uwielbiają dużych samców. Także dlatego w podświadomości facet ma w głowie to, że chce iść na trening, bo chce być duży. Bo taka jest nasza natura. Tak? Zobaczcie sobie, ludzie żyją w społecznościach, ludzie żyją w grupach. Ta samo zwierzęta. Na przykład sarenki żyją sobie w grupach, tak? Kto najwięcej dyma? Największy samiec, najsilniejszy samiec. No tu akurat, jeśli chodzi o ludzkość, to najwięcej dyma chyba ten, kto ma najwięcej siana. I coś tam poszło nie tak w ewolucji. Ale wróćmy do początku tej ewolucji. To właśnie dziewczyny też mają to zakodowane, żeby wybrać gościa, który jest postawny, wysoki, dobrze zbudowany. Jak nie jesteś wysoki i postawny, no to wiadomo, musisz nadrabiać też innymi rzeczami, jak na przykład portfelem. Ale ziomuś, nie możesz się bać, że gdzieś tam dostaniesz w pieprz. Załóżmy ja wjeżdżam na klub, tak? I dlaczego? Kto ma mi podskoczyć? Ci, którzy załóżmy ćwiczą. O, siemanko, to są moi kumple, tak? Wstrzel się w tą grupę. Ćwicz sobie. Proste. A jak jesteś brzydki i gruby, no to niestety dziewczyn raczej nie zawiniesz. Dobra, kolejne pytanie. Mam nadzieję, że Cię odpowiedź usatysfakcjonowała. Mamy B M W E dziewięćdziesiąt jeden diesel, czy zaruchamy na weekend? Podejrzewam, że to jest tego samego ziomusia. Powiem Ci tak, inaczej może przedstawimy sytuację. Zobacz sobie, ziomuś, tutaj podaję trochę na moim przykładzie, nie? Bo furmana to jest przedłużka Kutanga. No ja teraz mam co najmniej z dwadzieścia siedem. To sobie to wyobraź, nie? Jak masz te stare B M W jeszcze w dieslu, no to nie zaruchasz. No nie ma opcji, nie? Wybij to sobie z głowy, kolego. Mam nadzieję, że w tym krótkim filmiku wyjaśniłem, o co chodzi. No chyba że wyglądasz jak Leonardo DiCaprio, to wtedy nawet możesz podjechać maluchem i też coś wyrwiesz. No ale jak będziesz wyglądał jak ja, to musisz wjechać samochodem na dyskotekę, nie? No nie wjedziesz samochodem na dyskotekę, kolego. Jeżeli wjeżdżasz na balet, podrywasz sobie jakąś tam dziewczynę, to ona nie wie, jakim samochodem jeździsz, tak? Nie wie, gdzie pracujesz, możesz jej tam wymyślać, zmyślać i w ogóle. Wyjdziesz, powiesz, że pożyczyłeś od kolegi, bo twoje Ferrari stoi w garażu. Wiesz, o co chodzi. No, samochodem nie wjedziesz na dyskotekę. A powiedz mi, nie wiem, załóżmy, pożyczam ci Mustanga, tak? Nie wiem, masz zajebiste B M W, jedziesz przez, przez miasto, idą jakieś dziewczyny, czy coś stajesz. Ej, dziewczyny, jesteście zajebiście, wsiadajcie do samochodu. No nie. No nie wsiądą ci. Ja wiem, że są jakieś tam filmiki, że jakaś tam dziewczyna, nie, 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 a za chwilę gościu wsiada w McLarena najnowszego, wiesz, o!
To twój samochód? Tak, mój. I się tam już gościu pręży, kurwa, i klientka wsiada i jadą sobie na obiad. Nie, to jest internet, to są filmiki wymyślone. Pamiętajcie, to jest wszystko pod publikę. Kolejne pytanie. Rafał, czy rozmiar ma znaczenie? Owszem, ma znaczenie. Jeżeli by nie miało znaczenia, o, ci, co mówią, że rozmiar nie ma znaczenia, to mają takie. <laughs> Tak bym to powiedział. O ty kur-, duchy. Kolejne pytanie. Nasrałeś kiedyś dziewczynie na klatę? Nie, nie nasrałem, ale mam kolegę, który to kurwa zrobił. Mam takiego ziomusia, wyobraźcie sobie to. I ja kiedyś tutaj nagrywałem na ten kanał, podejrzewam, dlatego jest to pytanie, opowiadałem całą tą y, historyjkę y, mojego kolegi, a mam ich bardzo dużo, także wybór jest ogromny. Jakbyście tam sobie prześledzili, kto to. <laughs> Oczywiście nie powiem, bo to musi, muszę tą tajemnicę zabrać do grobu, ale coś ten deseń. Fajnie. Jebnięci ludzie. No naprawdę, gość ma coś z kopułą. Kolejne pytanie. Szuwar, kiedy jakaś walka M M A, w której federacji czekamy? Na tę chwilę mam propozycję z trzech federacji. No. Powiem tak. Zdrówko, moi drodzy, przede wszystkim jest dla mnie najważniejsze, bo ja już swoje tam przetrenowałem, swoje startowałem i już tak mi się, kurczę, nie pali. Jak pojawi się fajna propozycja finansowa, to owszem, zawalczę, ale no nie mam dwudziestu lat, żebym się tam pchał, robił z siebie idiotę i w ogóle, żeby dostać jakiś tam grosz, bo, bo nie mam na chleb. Także na chlebek mam póki co i jak się pojawi fajna propozycja, to zawalczę, ale tak jak mówię, muszę być w pełni stuprocentowy sprawny. Owszem, trenuję jak dzik, napierdalam codziennie, jak trzeba to i nieraz dwa razy dziennie, bo to lubię po prostu. No, taki mam styl życia. Nawet jak mi urwą rękę, to i tak będę chodził sobie ćwiczyć. No ale no, ogólnie chodzi mi o to zdrowie. Na razie jest ok. No myślę, że w tym roku wyskoczę na pewno, także śledźcie kanał, śledźcie Instagrama i fanpage'a też. Kolejne pytanie. Co ty tak zjechałeś, mordo? Czy ja wiem? Nie, no zjechałem. W porównaniu do co było kiedyś, a teraz, no to jest różnica piętnastu kilogramów. A jeżeli bym się przygotował do jakiejś walki, to co najmniej jeszcze sześć tam gdzieś muszę schudnąć, bo ważę różnie jest osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt kilo. No to jak ktoś mnie pamięta z czasów świetności ponad stówę, no to wiadomo, że jest mega, mega różnica. Niestety sport, sporty walki przy moim wzroście, a uwierzcie mi, to ja bym musiał schudnąć jeszcze na siedemdziesiąt siedem i dalej bym był yy, duży po prostu w tej kategorii wagowej, a walczę na osiemdziesiąt cztery. Kolejne pytanie. Ile dałeś za sprzęt na siłownię?
Dla tych, którzy oglądali moje wcześniejsze filmiki, widzieliście, że mam siłownię dopasioną. Hantelki od czterech czy sześciu kilogramów do pięćdziesięciu kilogramów. Cała taka ławka z hantelkami. Yy, ławka prosta do wyciskania, yy, dwa skosy, suwnica, yy, do wypychania, do siadania, yy, maszyna Schmidta, kupę ciężarków, yy, wyciąg na plecy, yy, do podciągania, brama jeszcze do tricepsa, bicepsa, do drążek jeszcze tam jest worek, kupiłem sobie, no za maty trochę tam dałem, ale licząc bez tych mat, w co sobie tam zainwestowałem, a jeszcze modlitewnik jest, no chyba wszystko wymieniłem. To moi drodzy, no i stojaki jeszcze na ten, na przysiad, sztanga na przysiad. Moi drodzy, piętnaście koła dałem. No kurwa, jak za darmo. Ciężarki wiadomo, żeliwne, taka stara siłownia, nie to co jest na fachowych siłowniach, takie bitumiczne, zabudowane tą gumą, że jak się pieprznie, to no jeszcze ten ciężarek się tak fajnie odbija. No ja mam tutaj typowy, hardkorowy taki metal. Moim zdaniem jak za darmo, bo jak miałbym kupić nową taką siłkę, to bym musiał dać, nie wiem, z pięćdziesiąt tysięcy co najmniej, albo i lepiej. Także kupiłem to po wartości złomowej, z czego jestem niezmiernie zadowolony, a Wy teraz mi zazdrościcie. Haha. Dobra. Cześć Szuwar, czy brałeś H C G przez cały okres cykli? Jestem ciekaw, czy rzeczywiście może to pomóc szybciej wrócić do norm w wynikach. Pozdrawiam. Yy, powiem to na zasadzie tak, bo kiedyś ludzie byli zacofani, nie wiedzieli, żeby tam zapodawać H C G w trakcie cykli. U mnie jest tak, jest krótki cykl, nie zapodajemy H C G, bo to jest bez sensu. Ale ten cykl jest już długi, wtedy zapodajemy H C G jak najbardziej. Na zasadzie stoi mi samochód nieużywany miesiąc, bo miesiąc byłem na jakiś tam, załóżmy, turanabolu, jakąś oksę zażarłem, tak? Nie wiem, po miesiącu odpalam go, wsiadam, jadę, tak? I teraz ten sam samochód stał pół roku, czyli półroczny cykl. Podchodzę, palę, no już może tak nie zapalić, dlatego te H C G jest yy, potrzebne, żeby ten samochód gdzieś tam trybił. Tak samo twoje jądra, żeby gdzieś tam trybiły. Mam nadzieję, że w prostych słowach Ci to wytłumaczyłem. Yy, Rafał, czy coś trenujesz? Kolego, ja ze sportami siłowymi mam do czynienia od miesiąca. W ogóle nie wiem, jak wygląda strzykawka. Ja Team Natural! Jestem sto procent naturalnym gościem, a w ogóle ze sportami walki to byłem na dwóch treningach i to jeszcze po rozgrzewce pojechałem do domu.
Kolejne pytanie. Jakie wymiary tego akwarium? Akwarium też nieraz wrzucałem. No nie będę wszystkiego pokazywał, bo to też bez sensu. Bo już jak wrzucałem wcześniej w filmikach. Akwarium ma półtora tysiąca litrów i mogę tam wpuszczać syrynki, żeby się kąpały. Kolejne pytanie. Nie, nie ma już kurwa pytań. Sorry. Wybrałem dla Was te najciekawsze, żeby się trochę pośmiać z początku. Na kilka y, dałem też odpowiedź. Zadawajcie takie normalniejsze czy nienormalniejsze, to będziemy nagrywać odcinki. Proste. W tym y, przypadku trzymajcie się, tak jak wspomniałem wcześniej, link, y, kto wygrał koszulkę. No myślę, że już z tą czerwoną obramówką wyślę, ale to musicie się uzbroić w cierpliwość. Wszystko na moim Instagramie, bo już projekt był dopięty. Kurczę, dostałem co innego. No i jeszcze, kurczę, czekam. Teraz Wam pokażę, jak koszulka leży. Bo podejrzewam, że też Wam się będzie podobać, bo kilku, kilku moich znajomych mówiło, że fajnie. No nawet spoko. No, będą sztosy fajne. Tu mam akurat rozmiar L. Fajna, rozciągliwa. Przepuszcza wodę. Elegancko. No, takie koszuleczki będą. Tylko wiadomo, że te czerwone obramówki, no fajnie by wyglądało. Właśnie muszę sobie porównać, czy ta, czy ta. Jak mam coś puszczać do ludzi i ta marka będzie utożsamiana z moją osobą, no to nie chcę wypuszczać jakiegoś bubla, tylko wszystko ma być dogadane. Dosyłają mi jakieś materiały. Jeszcze miałem czwartą do wyboru, ale ona to w ogóle była kondom. Popatrzyłem sobie co i jak, wybrałem najlepszą. Tak, zrobiłem sobie tam trening, zobaczyłem co i jak i takie coś mogę y, ludziom zaoferować. Tak to wygląda. Zaglądajcie na mojego Instagrama i fanpage'a. Do zobaczenia. Forma z Wami. No i pysznej kawusi.